Witamy serdecznie wszystkich. Beata i Marian Szmania, Domowy Kościół Chełmża, Krucjata Wyzwolenia Człowieka, rodzice sześciorga dzieci. Mamy przyjemność tutaj prezentować ten czas i zapowiadać wszystkich prelegentów. I dziękujemy wszystkim, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie, by spotkać się na tym diecezjalnym Kongresie Trzeźwości. W sobotę zakończyliśmy 57. tydzień modlitw o trzeźwość narodu pod hasłem Trzeźwość polską racją stanu. Jesteśmy tutaj, bo rozumiemy powagę sytuacji, widzimy wiele działań, które promują nietrzeźwość, reklamy alkoholu, programy w mediach godzące w dobre wychowanie dzieci i młodzieży, powszechne przyzwolenie na nadużywanie alkoholu i wiele moglibyśmy jeszcze tutaj wymieniać, ale chcemy się skupić na czymś dobrym, nad tym, co jest bardzo istotne i ważne i co może pomóc nam w tym, by młode pokolenie wzrastało w dobrym. Dlatego witamy na naszym kongresie prelegentów i prosimy ich o zajęcie miejsca tu przy stole prezydialnym. Zapraszamy pana posła Henryka Kowalczyka, księdza Piotra Kulbackiego, państwa Marię i Andrzeja Kowalików oraz naszych gości, tu księdza biskupa Józefa Szamockiego. Zapraszamy bardzo, prosimy.
I księdza proboszcza, żeby ksiądz biskup nie czuł się samotnie. Są miejsca, czekamy jeszcze na panią dyrektor ze szkoły w Łubiance.
Na początek poprosimy księdza biskupa o słowo wprowadzenia.
Moi drodzy, bardzo króciuteńko, bowiem już była homilia w kościele związana także i z tym wydarzeniem bardzo ważnym, myślę, nie tylko dla Chełmży, ale też i dla naszej diecezji. I to jest taki maleńki dodatek jakby do tego, co się dzieje dookoła nas, taki pozytywny, jak to pani powiedziała. Cieszymy się naszymi prelegentami, którzy przemówią do nas, wprowadzą nas bardziej w te szeregi tajemnicy, tak bym to określił, niesienia brzemion drugiego człowieka, bo myślę, że na tym polega cała tajemnica krucjaty. Krucjata to jest jakby wyjście do kogoś z bardzo konkretną propozycją czynienia dobra. A dobro zawsze kosztuje i nieraz my się zastanawiamy, dlaczego są tacy ludzie i którzy chcą okupić troszeczkę darem z siebie tajemnicę wzrostu drugiego człowieka, żeby on odszedł od tych nałogów, które gdzieś tam mu po drodze się przydarzyły i wpadły. Wiemy o tym, że ksiądz Blachnicki zaczynał bardzo mocno w formacji młodzieży i myślę, że to jest ciągle nieustannie dla nas wezwanie. Cieszymy się obecnością seminarzystów, bo oni kiedyś będą, jak powiedzieliśmy w homilii, przyszłymi duszpasterzami i tak samo oni pociągną jak gdyby całą tą formację do wyrzeczenia, do ofiary, nie tylko w parafiach, ale w konkretnych rodzinach, które będą spotykali. Już nie chcę przedłużać. Dziękuję w imieniu także i biskupa Wiesława, którego ja tutaj właściwie zastępuję dzisiaj, bo on tu miał być jako biskup diecezjalny, ale inne zajęcia sprawiły, że musiał być na uniwersytecie. Kopernik się urodził, macie takie, a on jest kanclerzem Wydziału Teologicznego i tam była jego obecność ważniejsza w tym znaczeniu, że on obowiązek jak gdyby ma taki być tam dzisiaj. Ale sercem jest z wami, na pewno też myśli o was, o tym kongresie. Życzę, by te słowa, które usłyszymy, te obrazy, dlatego tam wolę siedzieć i patrzeć na te obrazki, a nie tyłem do obrazków, jak to pani powiedziała, nie dlatego, że jestem nieposłuszny, żeby te słowa ubogaciły nas wszystkich. Dobrych, wspaniałych chwil wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Pośle, Jego Ekscelencjo, Księże Biskupie, czcigodni duchowni, wielce szanowni Państwo. Fakt takiego wydarzenia, jakim jest Diecezjalny Kongres Trzeźwości w Chełmży, jest przez nas odbierany ze wszech miar pozytywnie. Jesteśmy świadomi zagrożeń, jakie niesie choroba alkoholowa. Choroba dosyć dziwna sama w sobie, bo zdefiniowana jako jednostka chorobowa, ale de facto trochę na własne życzenie i de facto troszkę inaczej diagnozowana, bo gdzieś tam w tej chorobie siedzi w nas wyparcie, że to nie my, a potrzebuje interwencji medycznej i potrzebuje tego, o czym przed chwilą mówił Jego Ekscelencja ksiądz biskup, wsparcia drugiego człowieka, a więc tej drugiej niezwykle ważnej części, żeby sobie poradzić z tymi trudnymi momentami w życiu. Myślę, że każde takie spotkanie, również to chełmżyńskie, jest wyjściem naprzeciwko tym osobom, które potrzebują pomocy, jest tym właśnie umiejętnością dzielenia się swoją wiedzą, umiejętnościami i myślę, że nic tak bardzo jak wiedza nie pomaga w chorobie. Jestem przekonany, że będzie to owocny, dobry, skuteczny kongres, który gdzieś tam pozwoli Państwu dzielić się w swoich środowiskach tym, co będziemy mogli za moment zobaczyć i usłyszeć. Wszystkiego najlepszego życzę.
Myśmy witali się już w kościele i pozdrawiali, ale bardzo serdecznie chcę pozdrowić i tutaj wyróżnić i zauważyć obecność naszego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jest pani kierownik tego ośrodka, ale są też pracownicy w bardzo dużej reprezentacji. I także cieszę się z obecności członków Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i także pozdrawiam Was, dotarliście tutaj. Cieszę się, że ten kongres jest w naszym mieście. Myśmy z księdzem biskupem, również tutaj z kapłanami rozmawiali przed mszą świętą. Ten kongres do tej pory odbywał się generalnie w Przysieku, w tym ośrodku, w tym centrum błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, ale ksiądz Wacław Dokurno pomyślał, że skoro angażuje, zresztą to dzisiejsze spotkanie też to pokazuje, że angażuje generalnie lokalną tylko społeczność, warto z tym kongresem wychodzić w różne miejsca diecezji i jako pierwsze właśnie tutaj to wyjście zaproponował Chełmże. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł, dlatego że dzięki temu wyjściu w różne miejscowości naszej diecezji ta problematyka będzie także, ten kongres będzie pobudzał do refleksji różne środowiska lokalne. Można powiedzieć, że można pogratulować księdzu Wacławowi tego pomysłu i także myślę, że z tego miejsca warto go bardzo serdecznie pozdrowić i też to chcę uczynić, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jest rejestrowane, ten kongres jest rejestrowany, te wszystkie wystąpienia, więc ksiądz Wacław to za pewnie jutro albo jeszcze dzisiaj to pozdrowienie też usłyszy. Jesteśmy z księdzem Wacławem w trudnych chwilach, modlimy się za księdza Wacława i mocno, mocno wspieramy duchowo, jak tylko potrafimy w dźwiganiu choroby, wiemy to dobrze. Ale tak naprawdę za tym kongresem to on jest i wiele rzeczy organizował, nie wychodząc z własnego domu. Dziękujemy jeszcze raz.